Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Wiem, że filmik miał się pokazać wczoraj. Mam nadzieję, że dzisiaj się wgra, to znaczy w piątek, ale wczoraj była u mnie siostrzenica i po prostu nie miałam fizycznej możliwości, żeby nagrać. I dzisiaj mam nadzieję, że zdążę, bo ma przyjść jeszcze pan od bramy, bo przecież rodzice wyjechali. Siostra pojechała do miasta, zostałam sama z siostrzenicą i się brama garażowa <laughs> popsuła. Więc jak ma się coś dziać, to się wszystko dzieje naraz, jeszcze mnie koń pogryzł. W ogóle jakaś porażka. Dobra. Dziękuję Wam za wszelkiego rodzaju uwagi. Jest to dla mnie bardzo cenne źródło informacji. Dziękuję za maile z pytaniami, ale jeżeli chodzi o te pytania, znaczy na pewno część odpowiedzi uwzględnię teraz. Między innymi byłam pytana o notatki i to kilka razy. I o tym chciałabym Wam powiedzieć na pewno przy okazji biologii. Natomiast pozostałe pytania, których nie uda mi się uwzględnić teraz w filmiku, pozostawię na następny odcinek z serii, jak już to lubię nazywać, <laughs> Questions and Answers. No i co? Chyba możemy przejść do sedna sprawy. To tak. Biologia. Zaczęłam już tam wspominać o Lewińskim, który jest świetnym podręcznikiem. Znaczy mi się bardzo podobał. I to jest podręcznik podzielony, już powiem jeszcze raz, żeby wszystko na pewno było ładnie zawarte, który jest świetny, naprawdę jest tak genialnie napisany, że to aż ciężko uwierzyć, że tak fajnie można mówić o biologii. To jest taki jeden podręcznik. Następny podręcznik, który bardzo gorąco Wam polecam, to jest podręcznik, są podręczniki, książki pani Barbary Bukały. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest wydawnictwo Omega. To są również książki podzielone na działy. Do nich link jest na pewno w opisie w poprzednim filmiku. Tutaj też podam, bo to warto przypomnieć i warto, żeby było łatwo, łatwo dostępne. O które książki chodzi. Potem, czy już kupujecie w księgarni, czy przez internet, na Allegro, gdziekolwiek, to już jest różnica tylko ceny, tego, gdzie wam wygodniej. Ale chodzi mi przede wszystkim o to, żebyście właśnie wiedzieli, o jaki podręcznik chodzi, więc nawet jeżeli nie ma podanego linku bezpośrednio do sklepu, to się na mnie nie obrażajcie, ale będę też mówiła o książce, do której linku w ogóle mi się nie udało znaleźć, nawet na stronie wydawnictwa, także możliwe, że jest wycofany. Ja wiem, nie znaję, ciężko mi powiedzieć. Ale wydaje mi się, że gdzieś tam powinien być dostępny, chociaż na przykład i na stronie Empiku nie było, i na Gandalfie, także nie wiem, o co chodzi. Ale zawsze można szukać używanych. Dobra. I znowu odbiegam od tematu. Brawo ja. Brawo. Dobra.
Dobra, to tak. Barbara Bukała, jest to podręcznik, z którego ja robiłam tą ostateczną powtórkę, tą już ostatnią powtórkę, bo tak jak wspominałam, robiłam 3 powtórki z biologii. Ostatnia powtórka u mnie trwała mniej więcej miesiąc i wtedy skupiłam się już na jednym podręczniku, żeby nie latać między książkami oraz na notatkach, o których zaraz troszkę więcej opowiem. To jest podręcznik bardzo stosunkowo szczegółowy i wartościowy, jeżeli chodzi o wiedzę. Nie każdemu może przypaść do gustu, ze względu na to, że to nie jest taka książka typowo opisowa, tak jak Lewiński, tylko bardziej ta wiedza jest taka wyszczególniona, taka wyekstrahowana, nazwijmy to. Natomiast bardzo się przydaje przy powtórce do matury, bardzo się przydaje przy nauce, na przykład do testów tych takich z konkretnych działów, bo mieliśmy w liceum testy powtórkowe z biologii. I to był naprawdę świetny wybór, żeby z niego się właśnie do tego typu testów uczyć. W tej chwili jest nowe wydanie, na pewno z tego co ja wiem, do nowej matury, więc to również jest ułatwienie. Co jeszcze? I tak jak wydaje mi się, że o tym zdążyłam powiedzieć, ale powtórzę. Wydaje mi się, że to jest podręcznik, który sam w sobie jest w stanie wystarczyć do matury, żeby zdać całkiem przyzwoicie. No, tyle jeżeli chodzi o panią doktor Bukałę. Poza tym mamy <clears throat> jeszcze z takiej właśnie serii, jak ja byłam, to sprawdzę, czy jest nadal wydawany, czy trzeba szukać po prostu starych, starych wydań. Książkę Iwony Żelaznej. To jest Iwona Żelazny, więc nie wiem, jak się nazwisko odmienia. To są zielone książki też tego typu podzielone na działy. Wiedza już prawie zupełnie w punktach, więc to też warto uwzględnić w momencie, kiedy wybieracie książkę, z czego wolicie się uczyć, z jakiego rodzaju podręcznika. Natomiast też jest bardzo fajny, mogę polecić spokojnie, bo jest dużo wiedzy i jest taka konkretna ta wiedza, więc jeżeli ktoś woli, to nie musi po prostu przechodzić przez te wszystkie opisy, które nie zawsze są fajne. No. I to jest nowa era chyba. Iwona Żelazny to jest nowa era. Też mam nadzieję, że będę pamiętać i dam link poniżej. Dalej mamy jeszcze dwa podręczniki, takie typowe, przeznaczone dla liceum, znaczy przeznaczone, no raczej dla liceum, to tak powiedziała. Polskie, znaczy polskie, tak polskie. Paweł Hoser, to jest Fizjologia człowieka, to jest stary podręcznik, on niestety już nie jest wydawany, ale można znaleźć na chomiku w wersji PDF.
I tu jest taka sprawa, bo były dwa wydania. Jedno było bardziej szczegółowe, drugie było bardziej takie przeznaczone dla liceum. W tej wersji szczegółowej, gdybyście dorwali, ja byłam na przykład przerażona, jak robiłam mózgowie i nagle znalazłam jądra. Jądra nerwów czaszkowych. Jądra nerwów czaszkowych, nie takie inne jądra. Ha, aż mi się żarcik udał. Przepraszam, to już mam dosyć tej pogody. W każdym razie, gdyby udało Wam się znaleźć tylko tą bardziej szczegółową wersję, to się nie przerażajcie. Po prostu trzeba część opisów pominąć, bo w większości z tego nie trzeba umieć. Natomiast jest to wartościowy podręcznik, który ma niektóre działy naprawdę, znaczy ma większość działów świetnie zrobionych, natomiast na te potrzeby liceum naprawdę część działów jest <clears throat> warta przeczytania. Nie mówię o jakimś takim bardzo wnikliwym uczeniu się ewentualnie, ale warto przeczytać, bo bardzo klarownie wyjaśnione są niektóre trudniejsze kwestie. Następna książka to jest Zoologia, taka pomarańczowa, to też jest niewydawana, to jest stary podręcznik Zoologia, taka z lwem na okładce. Ja pamiętam, że strasznie długo latałam, żeby go zdobyć. I również jest fajna. Nie, to nie jest coś takiego, że musicie mieć, żeby napisać dobrze maturę, nie, to nie o to chodzi, ale jeżeli na przykład można gdzieś dostać wersję PDF, albo nie wiem, gdzieś są w starych księgarniach, bo to są stare podręczniki, więc w tych takich antykwariatach książkowych ewentualnie można szukać, to można się zainteresować i taką książeczkę właśnie sobie nabyć, bo to nie powinna być jakaś bardzo droga, albo właśnie tak jak wspominałam wcześniej, wersja PDF. Prócz tego do biologii mamy dwa klasyki gatunku, jeżeli chodzi o książki zagraniczne. To jest biologia Willego, tak zwana. Znaczy pan profesor Wille już nie żyje, to w tej chwili jest jakby ku jego czci po prostu wydawana w tej formie. Znaczy to jest... Nieważne. I następna książka to jest Biologia Campbella. I ja osobiście preferuję Campbella. Miałam obie książki, obie w nowym wydaniu. Biologię Willego jeszcze dostałam w gimnazjum, Campbella dostałam chyba na imieniny czy coś takiego. Tak, nie ma to jak zażyczyć się. Co chcesz na imieniny? Książkę do biologii. Ostatnio na święta sobie zażyczyłam. Co chcesz na święta? A wiesz, potrzebuję książki do anatomii. Jestem strasznym no-life'em. Straszne. Masakra. Porażka. Ale nieważne. Nie ma... No, przepraszam za tę abstrakcję, ale po prostu mi się taki jakiś zwariowany dzień, że chyba jest mi potrzebne, żeby się trochę wygadać. Mam nadzieję, że nadal będę mówiła z sensem. Dobra, biologia Willego i Campbell.
To tak, obie książki są naprawdę fajne. Mi bardziej się podoba sposób pisania w Campbellu. Dla mnie to jest, bardziej do mnie po prostu trafia to. Natomiast no nie można powiedzieć, że jeżeli chodzi o merytorycznie, któryś jest lepszy, gorszy, bo część działów zdarzało mi się, że robiłam tylko z Willego, a część z Campbella. Jeżeli chodzi, bo to nie są książki, które się w całości przerabia. Bardzo bym polecała, żeby z jednej, jeżeli macie dostęp, nawet w szkole, to można siąść sobie przeczytać parę razy, nie wiem, po zajęciach zostać. Bo zwykle w bibliotekach szkolnych jeden egzemplarz jest dostępny, przynajmniej u nas i u mnie w liceum, i u mnie w gimnazjum z liceum, jak chodziłam, to też były... Campbella wtedy jeszcze nie było polskiego, ale Wille był dostępny. Warto sobie siąść przeczytać bakterie, wirusy, ewolucjonizm, genetykę. To są te takie działy, które bym bardzo polecała. Ekologię. Ekologia chyba też była. Nie, ekologię nie pamiętam, ale te cztery działy gorąco polecam. Grzyby też były całkiem fajne. Ja na przykład dopiero jeżeli chodzi poza tymi działami, które bardzo, bardzo, bardzo gorąco polecam, żeby sobie nawet 2 czy 3 razy, parę razy po prostu przeczytać, przejrzeć dokładniej. Mi dopiero Wille wytłumaczył, na czym polega skurcz mięśni, bo dla mnie w podręcznikach szkolnych to było tak zawile, tak nie wiem, nielogicznie wytłumaczone, że do mnie to totalnie nie trafiało, a w biologii Willego to jest fajnie rozrysowane i takie logiczne, więc gdybyście mieli problem z tym działem, to zajrzyjcie do biologii Willego. Dobra. Teraz tak. Jeżeli chodzi o notatki, to ja w liceum, już powiem tak dokładnie, ja pisałam w zeszytach B5, bo dla mnie jak była mała ilość notatek na stronie, to było dla mnie bardziej klarowne, lepiej mi się z tego uczyło. I ja robiłam notatki naprawdę bardzo szczegółowe. Ja ogólnie do notatek mam taki dosyć pedantyczny stosunek, to znaczy piszę tylko jednym kolorem, jeżeli chodzi o ten główny długopis. I umiem pisać piórem, nie umiem pisać długopisami, umiem pisać tylko piórem czarnym, niebieskim też nie umiem. Znaczy nie umiem. Piszę tak niewyraźnie, że dla mnie to jest po prostu odrzucające. Także pisałam notatki jednym kolorem. Plus jeden kolor na ważne określenia, ewentualnie drugi kolor na jeszcze ważniejsze, tak? I zazwyczaj miałam też rozdzielone podkreślenie i pisanie całego słowa i jeszcze miałam dużymi literami.
Więc zazwyczaj używałam po prostu tych dwóch kolorów, ewentualnie czasami dodawałam trzeci. Notatki robiłam na podstawie kilku podręczników. I co poza tym? Część rzeczy pisałam tekstem, ale starałam się to wypunktować, ale na przykład witaminy, funkcje mózgowia, o tego typu kwestie rozpisywałam sobie w tabelkach po prostu, bo dla mnie to było bardziej takie przejrzyste. Pamiętam, witaminy miałam takie, poza notatkami w zeszycie miałam jeszcze takie na A4 strony i coś, czego Wam nie pokażę, bo byłam przekonana, że jest nagrane i wyrzuciłam. To znaczy robienie notatek takich w formie planszy, to znaczy na kartkach A4 kolorowych, tak, każdy dział miał swój kolor. Potem miałam problem, bo mi się kolory powtarzały, a ja jestem strasznym <laughs> wzrokowcem. Na kartkach kolorowych pisałam sobie najważniejsze rzeczy i to wisiało u mnie nad łóżkiem, że mogła sobie po prostu na to na bieżąco patrzeć i z chemii też robiłam tego typu plansze. I dodatkowo przed samą maturą, dosłownie na 2 dni przed maturą, na takich dużych kartkach A1 wypisywałam rzeczy, które były dla mnie, znaczy wypisywałam, rozpisywałam sobie w sumie działy, które były dla mnie najważniejsze. Na przykład miałam planszę na A1 z tkankami zwierzęcymi, miałam tkanki zwierzęce i podzielone na wszystkie tkanki, wypisane najważniejsze rzeczy i te najtrudniejsze, o których wiedziałam, że muszę pamiętać. Ja tych swoich dokładnych notatek potem używałam w trakcie powtórki. Nie mogę ich Wam pokazać, bo zostały oddane dla koleżanki, która w tym roku, znaczy dla znajomej, która w tym roku pisze maturę. Pisała maturę w sumie. Ale myślę, że opis był na tyle logiczny, że zrozumiecie, o co mi chodzi. Natomiast w tej chwili moje notatki wyglądają troszeczkę inaczej, bo piszę sobie... O tym nie wspomniałam chyba a propos chemii, bo wspomniałam, ale na wszelki wypadek powtórzę. Na chemii nie robiłam swoich notatek, bo miałam notatki z korepetycji i tam również były używane różne kolory, więc dla mnie to były bardzo przejrzyste notatki, tylko to były już na stronach takich czystych kartkach A4, takich jak do drukarki. I miałam to podzielone działami w segregatorach. Miałam notatki, ewentualnie dodatkowo jakieś swoje notatki, zadania do tego działu i następny dział, i tak to dzieliłam, żeby móc łatwo mieć dostęp. Ja miałam naprawdę świetnie zorganizowane wszelkiego rodzaju pomoce do matury. Ale wracając jeszcze do notatek moich teraz ze studiów. Z anatomii robiłam notatki sporadycznie, raczej skupiałam się na histologii, bo tutaj mamy taką wiedzę bardziej opisową. Nauka histologii jest trochę bardziej jednak zbliżona do nauki biologii niż anatomia.
I tutaj robiłam notatki na kartkach A4, <clears throat> takich, które można sobie potem wpiąć do segregatora. Ale ja i tak to trzymam w koszulkach, bo jakoś, nie wiem, jakoś tak mi wygodniej, przepraszam. I tak, ja w tej chwili i myślę, że to może być lepsze rozwiązanie. Znaczy ja w sumie w liceum robiłam podobną rzecz, tylko w innej troszkę formie. W tej chwili robię sobie notatki bardzo szczegółowe i następnie robię notatki takie sedno sprawy, <laughs> że tak to określę. Wygląda tak, że na przykład mam... Najlepszym przykładem tutaj jest chyba embriologia. Najłatwiej będzie mi to opisać. Mianowicie opisuję sobie, robię jedną, dwie strony dla każdego okresu rozwoju zgodnie z tym podziałem, który jest w książce. To zależy od tego, jaki jest okres rozwoju w sumie, bez sensu to mówię. Ale na przykład w książce pierwsze parę tygodni jest podzielone na pojedyncze tygodnie, potem po kilka tygodni, a ostatnie parę miesięcy jest razem. I rozwoju człowieka. Rozumiecie, o co chodzi. Mam nadzieję. I ja zgodnie z tym podziałem robiłam sobie notatki bardzo dokładne o każdym tam tygodniu czy miesiącu, w zależności od podziału z książki. A następnie robiłam taką kulminację tego wszystkiego, to znaczy starałam się na jednej albo na dwóch stronach zmieścić najważniejsze informacje dotyczące każdego miesiąca, to znaczy, jakby to mam powiedzieć, na dwóch stron, no tam na tyle, na ile się zmieściłam, pisałam sobie na przykład pierwszy tydzień, dzieje się to, to, to i to w punktach. Kropka. I to na przykład mi zajmowało tyle, tyle, w zależności od miesiąca. Znaczy kilka linijek, więcej, mniej. Ale starałam się wypisywać tylko te najważniejsze rzeczy i najtrudniejsze dla mnie, z którymi miałam problem, żeby zapamiętać. To jest ważne, żeby nie powtarzać rzeczy, które są logiczne, takie proste, n razy, bo będziemy podświadomie się skupiać na tych łatwych rzeczach, bo nam będzie łatwiej, a będziemy pomijać te, które są trudniejsze. Więc ważne jest to, żeby przy takich dodatkowych notatkach, takich już bardzo skulminowanych, z taką zebraną najważniejszą wiedzą, również wypisywać trudne rzeczy, nawet jeżeli one nie są najważniejsze. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Że mówię w miarę logicznie i zrozumiale. Więc tak jak mówię, w liceum w sumie robiłam podobną rzecz, bo robiłam te plansze moje, w których wypisywałam najważniejsze i najbardziej i najtrudniejsze dla mnie rzeczy, a po prostu na studiach przeniosłam się na kartki A4, bo było mi tak łatwiej. Tak mi się wydaje, że zaczęłam po prostu troszkę inaczej się uczyć na studiach.
Dobra, to by było, jeżeli chodzi o przyswajanie wiedzy, ale to jeszcze raz powtórzę, musicie sprawdzić, co Wam najbardziej odpowiada. Są osoby, które robią mapy myśli, też mi się zdarzało do niektórych działów robić mapy myśli. Używają mnóstwa kolorów, których ja nie mogę, bo mnie to rozprasza. Natomiast popróbujcie sobie, no sprawdźcie, co Wam najlepiej odpowiada, jeżeli jesteście w drugiej klasie, na przykład w tej chwili, to zacznijcie już teraz, żeby potem nie marnować na to czasu. Tak. I już ostatnią sprawą dotyczącą biologii są zbiory zadań. Poza maturami, które są dostępne na stronie CKE, były przynajmniej, do których postaram się pamiętać i wrzucić link poniżej. Polecam zbiory z Medyka, te same, które są do chemii, oraz zbiory z Witowskiego, to też są zbiory, które są do chemii. Bardzo fajne książki. I tak jak wcześniej, robić zadania w kółko, w kółko, w kółko, w kółko. Jeszcze jeżeli chodzi o biologię i jeżeli chodzi o chemię również. Jeżeli chodzicie na korki, ja chodziłam i na jedne korki, i na drugie i to był w sumie w moim przypadku dobry <laughs> wybór. Spróbujcie tak zagadać z korepetytorem, żeby móc u niego napisać parę matur. Jednak zupełnie inaczej piszemy matury w domu, kiedy jesteśmy wyluzowani i no, nie ma tej takiej presji. A inaczej piszemy u kogoś w domu, kiedy jeszcze ta osoba do nas patrzy. Więc spróbujcie się jakoś dogadać, żeby móc tak właśnie zrobić. I wtedy niech korepetytor Wam sprawdzi matury. Bo jednak jak my sprawdzamy, to tak wiemy, o co nam chodziło, tak? I nawet jeżeli jest jakiś taki skrót myślowy, to my wiemy, o co chodziło, a korepetytor jednak patrzy na to z boku i skróty myślowe mogą nie <laughs> przejść, znaczy no, jakieś niedomówienia mogą po prostu nie przejść. Więc co? Podręczniki mamy załatwione, notatki mamy załatwione. Zbiory zadań mamy załatwione. Pamiętajcie o tym, żeby dokładnie sprawdzać sobie, jak sprawdzacie sami matury i z biologii, z chemii, z matmy, czegokolwiek, fizyki to samo. Jeżeli sprawdzacie sobie maturę, to patrzcie dokładnie, jak jest sformułowany klucz, bo ta forma wypowiedzi jest specyficzna, szczególnie w biologii. A jednak jeżeli dostosujemy się do klucza, to po prostu chodzi o to, że egzaminator inaczej na nas patrzy. Jeszcze taka rada dotycząca matury, piszcie wyraźnie, tak żeby egzaminator się męczył. No nie oszukujmy się, jeżeli egzaminator sprawdza entą maturę w ciągu dnia i widzi kogoś, kto nabaskrolił, to mu się odechcewa. Odechciewa? Odechcewa.
Nie chce mu się już sprawdzać. <coughs> Więc to są takie głupie szczegóły, ale czasami może po prostu ten jeden punkt, który gdzieś tam się chciało mu doczytać, przesądzić o naszej przyszłości. Może, nie wiem, nie jest to najważniejsza rzecz na świecie, ale napisanie wyraźnie nie jest aż takim problemem. Więc myślę, że dacie sobie radę. <coughs> Ojejku, przepraszam. Nie wiem, czemu ja kicham i smarczę, jak nagrywam. Tak czy siak mam nadzieję, że byłam w miarę zrozumiała i ten filmik był logiczny. Dziękuję za cierpliwość i za to, że czekaliście i nie zostałam przez Was aż tak strasznie zrugana. Znaczy w sumie w ogóle nie zostałam zrugana. Też za to dziękuję, bo naprawdę bałam się, wrzucając poprzedni filmik, że Jezu, co ja w ogóle robię. Jak zwykle postaram się jak najdokładniejsze te wszystkie linki powrzucać na dole, gdyby czegoś brakowało, bo mogę zapomnieć. Piszcie w komentarzach, jeżeli jakiekolwiek uwagi są bezpośrednio do filmiku albo pytania bezpośrednio do filmiku, to też bym prosiła o komentarze na dole, bo wtedy wszyscy widzą i te pytania się nie dublują. Także cóż więcej, dziękuję Wam bardzo, zapraszam do subskrybowania i jesteście cudowni, naprawdę odzew z Waszej strony jest mega, mega motywujący. I cóż, dziękuję ślicznie i pozdrawiam i widzimy się najprawdopodobniej albo w filmiku Questions and Answers, albo w filmiku poświęconym praktykom zawodowym, o których też chciałam powiedzieć. Ja wiem, że w tej chwili powtórzę się, ja wiem, że w tej chwili praktyki zawodowe to jest coś odległego, ale w tej chwili jestem na świeżo. Więc jeżeli macie jakieś pytania, takie, na które byście chcieli usłyszeć odpowiedź filmikową, to piszcie do mnie na maila i ja postaram się w przyszłym tygodniu to nakręcić, także mniej więcej tak, żeby do poniedziałku pytania, najlepiej do niedzieli, żeby pytania spłynęły, to wtedy je uwzględnię. Chyba że nie zmieszczę się czasowo. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam. Miłych wakacji, miłej nauki, miłej matury, miłego studiowania dla tych, którzy już się dostali, a chcą posłuchać mnie. Dobra, trzymajcie się, pa.